Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz, rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy z martwych wstanie. Oto słowo Pańskie. Jakoś niezwykła jest dynamika Wielkiego Postu i łaska, w której uczestniczymy. Zeszła niedziela kontemplowaliśmy, patrzyliśmy na Jezusa, który toczy walkę z szatanem i z pokusami, które są wiecznymi pokusami panowania, bycia Mesjaszem, użycia władzy, zdobycia władzy nad innymi, bycia hołubionym. A wszystko to nie w tożsamości syna, gdzie ta tożsamość jest jakoś kwestionowana, syna czy córki. Dzisiaj dostajemy promienną wizję przemienionego ciała Jezusa na górze Tabor. Ten, który jest światłością ze światłości. Niestworzony, zrodzony. Światłość, która jest samym życiem, źródło. Źródło i szczyt, tak się mówi o, o Eucharystii.
I te dwie niedziele streszczają nam życie chrześcijanina, streszczają też Paschę Chrystusa, walkę, którą stoczy na krzyżu z szatanem, który odstąpił od niego aż do czasu, do tego czasu, właśnie ostatecznego zmagania się jakiegoś Boga z człowiekiem. W Chrystusie ta walka została wygrana. W Chrystusie człowiek wygrał. Człowiek wygrał, będąc w komunii z Bogiem. Zły nie oddziela nas od Niego. Nie ma takiej mocy. Miłość Boga w Jezusie się dokonała. Pieczęcią nad tym jest Jego zmartwychwstanie. Prze, prze, przedziwny jakieś, jakiś przestwór. Trzeba nam być na tej górze. Albo to Słowo Boże, które czytamy dzisiaj, naprawdę wprowadza nas, wyprowadza nas na tą górę. Mówię o źródle i szczycie, odsyłając do Eucharystii, ale dzisiejsze Słowo Boże, ono też mówi o źródle i o szczycie. W pierwszym czytaniu usłyszeliśmy o Abrahamie, o ojcu naszej wiary. Abrahamie, który opuszcza to, co jest mu znane, to, co jest bezpieczne, w czym się zadomowił, swoją rodzinną ziemię, swoje dziedzictwo, można powiedzieć. Pozbywa się w jakimś sensie swojej tożsamości, bo pragnienie, które w sobie niesie i głos, który go wzywa, wyprowadza go ku ziemi, która ma być obiecana, ku czemuś większemu. Dostaje obietnicę, że z niego będzie wielkie potomstwo, wielkie plemię i że cały świat będzie miał błogosławieństwo przez niego, przez jego akt wiary. Właśnie tego przekroczenia, tego bezpiecznego poletka swojego. To jest źródło. Myślę, że źródło nas wszystkich. Ono nam każe zwrócić się do, do pragnienia, które masz w swoim sercu. Pragnienia, które jest podcinane albo kwestionowane być może przez wszystko to, co jest zewnętrzne. Może nawet przez nawet tych, którzy dla nas są źródłem życia, czyli naszych rodziców. Ile razy, ilu, ilu z nas, jak często nosimy w sobie, myślę, jakąś ranę, takiego, takiej oceny, takiego zamknięcia, albo tej rany, która ciebie zamyka. Możesz nawet robić dużo, odnosić sukcesy, a wciąż nie przyjąć tej swojej tożsamości. Nie rozwinąć skrzydeł, nie, nie żyć jakąś pełnią, nie mieć z tego radości, z tego, kim jesteś. Cały czas upatrując w czymś zewnętrznym właśnie, że to coś zewnętrzne ma ci przydać godność.
Abraham wychodzi, mówi nam, wy też wyjdźcie, chodźcie za mną. Chodźcie za mną, moje dzieci. Myślę, że Abraham, ale ważniejsze, sam Bóg, Ojciec, który jest dla nas życiem. On naprawdę jest naszym fanem. Przepraszam, to słowo naprawdę nie udźwignie tego, ale bawi mnie to słowo. Bóg, który jest fanem, który naprawdę ci kibicuje. Może to jest naiwne, powiecie, albo jakieś infantylne. Sam nie lubię takiego, takiej wersji chrześcijaństwa jakoś trochę zbanalizowanej. A, ale zobaczmy na Boga, który nas powołuje świętym powołaniem, słyszymy. To jest święte ze względu nie na nasze czyny, nie na to, cośmy zrobili, nie zrobili. Bóg nie kocha nas naprawdę za to, że czynisz dobrze i żyjesz sprawiedliwie. Albo nie kocha cię pomimo tego, nie. Że grzeszysz, że wyznajesz, albo że nie grzeszysz, no. Po prostu cię kocha, bo cię wybrał, bo tak chce. I jesteś, i żyjesz, bo On cię chce. Chce cię dla siebie. Chce cię, żeby, chce, żebyś w Nim, przez Niego otrzymał pełnię życia. Dlatego wyprowadzę nas z naszych klatek, z naszych małych tożsamości, może nawet z naszych małych ojczyzn, chcąc nas wprowadzić do ojczyzny niebieskiej. Ja sobie to maluję jako niebieski kwadrat, taki symbol. Nie czarny kwadrat, nie otchłań, tylko niebieski kwadrat. To jest moja ojczyzna. To jest przestrzeń mojego dziedzictwa. Ku temu idę. Co to znaczy? Nie wiem. Dla mnie to oznacza na pewno jakieś uspokojenie, jakiś pokój, a jakąś umiejętność bycia obecnym, bycia z drugim, w tym, co przeżywa. Taki staje się w Bogu. Łagodny, pełen pokoju, choć cały czas w drodze. Kiedyś usłyszałem, wiele razy to cytuję, bo, bo to mądre zdanie od kobiety w górach. Ona mówi, że kto nie wie, co to życie, kto nigdy nie wierchował. Czyli kto nigdy nie był gdzieś na szczycie, na górze, nie mieszkał. Tam się inaczej mieszka. No bo nie skoczysz do żabki. To nie jest kryptoreklama, to, <laughs> czy tam innego zwierzątka, biedronki, czy tam nie wiem co tam. Różne są te zwierzątka. Nie, nie, musisz sobie zrobić zapasy, no musisz inaczej pomyśleć o swoim życiu. Nie, nie masz tak fast. Tylko wychodzisz na ten szczyt, żyjesz tam i tam jest inaczej, in, inny czas płynie.
Może inna codzienność. Myślę, że pragniemy jakiejś ucieczki od naszej codzienności, ale to słowo dzisiaj nas wzywa do tego, żebyśmy wyszli trochę z naszej codzienności. Z tej ambony wiele razy mówiliśmy o tym, co jest naszą codziennością i co jest naszym trudem. Dlatego, że wierzymy, że Słowo Boże wydarza się w konkrecie ludzkiego życia. W tym wszystkim, co dla nas jest zgorszeniem, co dla nas jest skandalem, co nas boli. Jezus wszedł na górę, dał nam konstytucję, to są tylko trzy rozdziały Ewangelii. Piąty, szósty, siódmy rozdział Mateusza. Trzy rozdziały kazania na górze. Konstytucja chrześcijanina. Ale potem Słowo Boże, to Słowo Boże przez wszystkie następne rozdziały, jak czytamy w Ewangelii, ono wydarza się w konkrecie ludzkiego życia. Ale dzisiaj nie chcę mówić o skandalach, nie chcę mówić o tym, co nas boli, bo dzisiaj Słowo Boże nas wyprowadza na górę. Ono mówi, zostawcie to na razie. To nie jest ucieczka od problemów, to nie jest odwracanie oczu od problemów. Ale potrzebujemy tej promiennej wizji, abyśmy się zmierzyli z naszą codziennością. Potrzebujemy zobaczyć, obmyć swoje oczy w tej wizji, abyśmy w mroku nie poginęli. Żebyśmy mieli siłę dojść do tej ziemi obiecanej. Przy Jezusie pojawia się dwóch mężczyzn, Mojżesz i Eliasz. To też są ludzie, którzy mieli wizję. Mojżesz miał w sobie wielkie pragnienie, podobne, myślę, do pragnienia Abrahama. Pragnienie, pokaż mi swą twarz, wołał na Syjonie, Synaju. Na Synaju wołał. Pokaż mi swą twarz. Bóg mówi mu, zobaczysz mnie, ale zobaczysz mnie od tyłu. Znaczy zobaczysz moje plecy. I to wcale nie, nie oznacza, że Bóg ma go gdzieś, że nie chce mu się dać. Ale na ten moment, co może być tymi plecami, plecami Pana Boga, po których On poznaje Jego postać? Niektórzy komentatorzy mówią, to jest natura, że w tej księdze jest nam dostępne sakrum, to są plecy Boga. I Eliasz, który ma, jakby zostaje wprowadzony jeszcze głębiej. Popatrzcie, to, to stopniowanie naszej wiary, ta droga wiary od Abrahama, od pragnienia, od obietnicy, przez y, pragnienie skonkretyzowane. Ja chcę spotkać się z Tobą, Boże, bo Ty nie jesteś jakąś energią bezpostaciową, tylko Ty masz twarz. Z Tobą mogę rozmawiać, z Tobą się mogę skomunikować.
I Eliasz, który wchodzi w coś, co nazywam okiem cyklonu. To już nie natura mu go objawia. Nie gromy, nie błyskawice, nie wichura. Wszystko to, co w religiach naturalnych też jest manifestacją Bożej mocy i potęgi, w czym rozpoznajemy Pana. Już nie to, ale cisza, która przeszywa serce Eliasza. Pokój, który go cały przejmuje. W tym oku cyklonu, w środku, w tym milczeniu Boga odnajduje siebie Eliasz i odnajduje swoją misję zupełnie nową. Już nie jest kimś, kto będzie walczył z poganami, z innowiercami, a potem ucieka przed kobieciną, która mu grozi. Taki to prorok, taki Kościół. Eliasz doświadcza milczenia Boga i naprawdę, myślę, trochę się uspokaja. Znów pozwolę sobie na nieprzystojne sformułowanie. Poluzował chłop rajtuzy. Ten ciasny pancerz. Po co tak się spinać? A dzisiaj razem z apostołami wychodzimy na, także na górę. Bóg się objawia, objawia się w Jezusie. Tu jest twarz Boga. Tu jest spotkanie. Tu w Jezusie jest prawda. Prawda o tobie, o, kim, o tym, kim stajesz się w komunii z Nim, gdy wszystko w tobie się uspokaja. Już nie lęk tobą rządzi i miota i rzuca. I nie jakieś, nie wiem, dziwne żądze, dziwne pragnienia, chęci władzy, gdzie po prostu to odpuszczasz i stajesz wobec Niego. I w Nim się rozpoznajesz jako człowiek. Piękny, dobry, żyjący. I tego nic nie jest w stanie człowiekowi odebrać. Tej godności, którą masz w Nim. Nic tego nie jest w stanie zakwestionować. Nic z zewnątrz, ale też żaden twój upadek. To jest ci dane, ta tożsamość Syna. Źródło i szczyt. Nie musimy, chociaż czasem pewnie możemy fizycznie pielgrzymować i trzeba nam wyjść na jakąś górę. Trzeba gdzieś się oddalić, wyjechać od codzienności jakiejś, oderwać się.
Ale ważniejsze, myślę, jest taka pielgrzymka, którą trzeba sobie zrobić w tym poście. Przyjść do Jezusa, uzmysłowić sobie, uświadomić sobie, zdać sobie sprawę, że On tu jest, Jego przemienione ciało. Ten opłatek to nie żaden opłatek, to przemienione ciało Pana. Żaden spektakl, żadne widowisko, telenowela, film, żadna narracja, nic, co cię zabawi. I wszystko, co cię zbawi. Obecność. Bóg, który jest obecny, który jest z tobą. Wejść w tą obecność, wejść w to oko cyklonu, gdzie się nic nie dzieje, żadna wichura, zawierucha, nic się tam nie dzieje, tam nic nie ma do oglądania. Po prostu jesteś ty i jesteś on. Czy to ci wystarczy? Tak, taka góra. No wystarczy, ale to nie od gadania kaznodziei się stanie, nie? Ale pójdźmy za tym słowem. Dajmy sobie i Bogu tą szansę w Wielkim Poście, szansę na Paschę. Wizja, to co otrzymujemy, czyli Jezus, obraz Jezusa, obraz Boga w Jezusie, obraz Kościoła w Jezusie, obraz mnie samego w Jezusie. Czysty, święty, przemieniony. Kto to widzi, sam się już przemienia. Sam już w tym uczestniczy. Wpatrujemy się w jasność pańską za sprawą Ducha, upodabniamy się do Niego, coraz bardziej jaśniejąc. Stajesz się tym, na co patrzysz, można by było powiedzieć, w tej kontemplacji. Tu się nic nie tworzy, tu się stwarza nowego człowieka. I trzeba nam to wytrzymać. Tą zawieruchę, tą burzę, tą myśli, tą szarańczę myśli, przez którą trzeba przejść i dojść do Niego, do obecności. A potem człowiek wraca i może żyć z innymi i z Bogiem. I mierzyć się z tym, co jest naszym trudem, tańcem przed Tobą, Panie Najwyższy, uwielbieniem Boga. Z nadzieją, że nie pomrzemy w drodze i że nasz trud nie jest bezsensowny. Z nadzieją, że to naprawdę jest owocne. Jezus rzucił światło na życie i na nieśmiertelność przez Ewangelię. Tą Ewangelię słyszymy. Co to znaczy? Że życie nie ma końca. Że nie śmierć, życie nie ma końca. Dzisiaj się stajemy tymi, kim chcemy być na wieki. W tej bliskości Pana. Amen.